Pierogi domowe są znane pod wieloma postaciami. Przygotujemy pierogi z mięsem. Do ich przyrządzenia będzie nam potrzebne mięso. Tutaj mam mięso wieprzowo-drobiowe, wcześniej upróżone z warzywami. Namoczona bułeczka czerstwa, sól, pieprz, jajko, zielonej pietruszki troszkę, boczek przesmażymy, cebulkę. Mięso jest wcześniej zmielone dwa razy. Dołożymy jajeczko, soli, pieprzu, natki pietruszki, bułeczki, namoczona była wcześniej. O. I wyrabiamy dokładnie to. Do uzyskania takiej jednolitej masy. No, mięso już jest gotowe. Ciasto robimy z pszennej mąki, która była wcześniej osiana. O, dołeczek. Posolimy troszkę. I gorącej wody, bardzo gorącej. Ciasto trzeba tak wyrobić, żeby poczujemy w ręcach, że będzie takie milutkie w dotyku, elastyczne, cieplutkie jest, <laughs> fajnie się robi. Dlatego gorącą wodą, że ta mąka się tak sparzy i jest później mięciutkie ciasto. No, takie musi być, żeby nie było takich zagniotek. Ciasto mamy gotowe. Przekroimy na takie trzy kawałeczki. Toczymy mąką. Teraz wałkujemy na cień, cieniutko. Sobie już podsypujemy mąką, żeby się nie sklejało. I wykrawamy szklanką kółeczka. Malutkie pierożki zrobimy. I na każdy kładziemy po troszku nadzienia.
O, i pierożki składamy, sklejamy. Najpierw tak dookoła, a później taką falbaneczkę. O. Stolnicę posypać mąką też, żeby nie przylegała. I już maczać rękę też, żeby pierogi pochłaniają trochę czasu, ale warto zrobić, bo rodzina doceni, inne jak ze sklepu na pewno. Satysfakcja, że się samemu zrobi. Zagotowujemy wodę do pierożków, którą musimy posolić, wlać troszkę oliwy, żeby się nie kleiły i czekamy, niech się zagotuje, a w tym czasie przygotujemy okrasę. Tak. W talarki może być cebulka, będzie ładnie wyglądała. Pareczki się już ładnie smażą. Jeszcze chwileczkę dołożymy cebulki, ale jeszcze muszą się lepiej przypiec. No, teraz dodamy już cebulkę. Woda już się gotuje. Wrzucamy pierożki. Przemieszamy i chwileczkę, aż wypłyną. Wyjmujemy. No i dokładnie okrasimy. To cały smak.